No witam serdecznie kolegów, koleżanki. Nie miałem zamiaru jechać, ale kolega przyjechał, wyciągnął mnie. Jesteśmy sobie na takim pola już obsiane generalnie. A poza tym dzisiaj bardzo mocno wieje. I tak wyruszyliśmy sobie na las. Pokopać na lesie bukowym. Pierwszy sygnał. O, nasze gareciki. Proszę, taka część. Ale generalnie to jest chyba, bo widać od zapalniczki kamyk. Ale jest to stare, miedziane. No później będziemy robić zdjęcia. No zapomnieliśmy dzisiaj rękawiczek. O, ale jakoś będziemy się musieli męczyć bez. No do następnego dołka. No, jesteśmy w takiej starej leśnej drodze. No i tu spod ciutkiego dołku wyskoczyła nam łuseczka. Nie wiem, to jest chyba za mała ciut na pepesze. A później będziemy sprawdzać. Zabieramy spłonka zbita. Jest dobrze. Do następnego dołka, koledzy, koleżanki. No koledzy, koleżanki, jesteśmy kawałeczek dalej. I proszę. Jeden fenyk. Ładnie zachowana monetka. 1875. No fajnie. Idziemy dalej. Koledzy, koleżanki, no, idąc tą drogą, taka monetka w ogóle nieczytelna. Gładziutka, ale raczej monetka. Będziemy oglądali potem. Do następnego. Dalej tą dróżką idziemy. Następna łuseczka. No nie widzę, z czego to jest, ale pewnie później dojrzymy. Mówię, fajnie ci dzisiaj kopię, nie jest gorąco. Nie jest gorąco. Wiaterek obwiewa. No jest fajnie, fajnie. Koledzy, następny dołek. I taka oto monetka. 10 groszy, 1800. Któryś tam sreberko. Fajnie. Cieszy, cieszy. No kopiemy dalej. Ach. Tu koledzy następna łuseczka. Ale to już jest karabinowa.
Chyba zejdziemy z tej drogi, bo tutaj jest za dużo łusek. I w międzyczasie jeszcze wykopałem, a nie włączałem kamerki, monetkę. To jest najprawdopodobniej jedna kopiejka. No ale to później będziemy czyścić. Do następnego. Idziemy dalej szukać meteorytów. To jak każdy zna mój kanał, wie, że szukamy meteorytów. A to co przy okazji, trudno, czyścimy ziemię. Do następnego. No koledzy, dalej idziemy tą drogą dochodzimy do asfaltu. Proszę. Solid. Solid napis. Jakiś herb w koronie. Ale solid, solid, ho. No nieważne, 1756 chyba. Piękna monetka. Jak zwykle koledzy, koleżanki, zdjęcia dokładnych dam później, bo miałem już dawno kupić kamerę, ale zawsze, zawsze jest coś, co jest ważniejsze. Także mówię, no na razie musimy się przemęczyć z tym, ale na pewno kupię. No zasypujemy po sobie dołek oczywiście i lecimy dalej. Już dochodzimy do drogi. No i choć raz monetka, której tu się mogłem spodziewać. Proszę. 5 fenygów. 1940. Bardzo ładnie zachowana monetka. Dlatego koledzy lubię kopać na lesie. Nie są tu monety zżarte przez wszelkiego rodzaju nawozy sztuczne, gnojowice wylewaną. Bo tam gdzie kopię na Kaszubach, tam Duńczycy mają fermę świń i leją hektolitrami gnojowice. Nawet jak się trafi jakaś ciekawa, ładna znajdka, to jest w złym stanie. Także mówię, z Garecika Pitpointera jestem AT mega zadowolony, bardzo ładnie bierze. No nieporównywalnie z tym czarnym, którego miałem przedtem, którego córce dałem.
Fajnie. Kopiemy dalej. Koledzy, z płytkiego dołka monetka, ale nie można jej zidentyfikować. Zobaczymy po umyciu w domku. No, drepczemy dalej. No, jesteśmy dalej na tej samej drodze. I łuseczka nam wyskoczyła. 42, ale to jest łuska od pepeszy. Chyba. Zobaczymy. 40. No, jestem przeziębiony. No nic, później będę. Nie jest wysoką łuseczką. Zgnieciona, szkoda. No, następne autko. Dochodzimy do drogi. Koledzy, jeszcze przed samą drogą. Proszę. Dwie kopiejki. Zobaczymy. Ale w pięknym stanie, naprawdę jestem dumny. No. Dobra, przeskakujemy drogę. Idziemy na góry bukowe szukać dalej. Może tam jakiś meteoryt nam wyskoczy. Bo nic, tylko monety, łuski i inne tam. A celem naszych poszukiwań jest, jak wiemy, meteoryty. Monetki, które nie mają żadnej wartości, można sobie do domku zabrać. Zostają kolekcje. To, co naprawdę stanowi jakąś wartość, koledzy, zachęcam szczerze, autentycznie do oddawania do muzeów. Jeżeli nie wiecie, czy jest coś cennego, znajdziecie kawałek gwoździa nie tak wygiętego. Róbcie zdjęcie, wysyłajcie na maila do muzeum i kustosz pewnie powie, czy jest to coś warte, a cię mam na myśli historycznie, czy to przynieść, podarować. Nie robicie, koledzy, nic złego. Ci, którzy są zrzeszeni, którzy poszukują meteorytów, koledzy, nie robicie nic złego. Oddawajcie, nikt wam nic nie zrobi. Nie jest to waszym celem waszych poszukiwań. Waszym, moim celem są meteoryty. Do następnego. No koledzy, zeszliśmy tu troszkę niżej. Tu się rzeka tak wije malowniczo. Z drugiej strony łąka z ambonką. Naprawdę malowniczy teren. To jest stare takie buki. Stare buki. Także mówię, no jest przyjemne miejsce.
I tutaj nasz takiego dołka przy takim pniaku starym. Proszę. 24 części talara. 24. Gdzieś na 20 centymetrach nie był tak płytko jak na las. <coughs> No, idziemy dalej. Pokopać sobie. Wiaterek robi się. Kiedyś tam chodziłem z drugiej strony po tej łące. No to oczywiście ciężarki, jakieś przedwojenne błystki na ryby ołowiane. Nawet na środku tej łąki znajdywałem, czyli kiedyś jeszcze za Niemców podejrzewam, że był tutaj zalew jakiś. No nic, kopiemy dalej. Zeszliśmy troszkę niżej tutaj nad rzekę. Nie hałasuje, tam kolega sobie kopie. I proszę, kopiejka. Piękna w stanie, ładna patynka zielona. <coughs> Tak, kaszelek to gorzej niż syfilis. I co tam? No. Kolega tam z koleżanką kopią sobie na lesie. A ja tutaj koło samego auta. Koledzy, takiego dołeczka płytkiego. O, monetka. Ile? 5 metrów od auta. Ale nie wiem, zielona patyna. Widać monetę, ale nie mogę rozszyfrować, co to jest. Później umyjemy i będziemy identyfikować. No, kończymy. Jedziemy sobie pewnie na pola. Tam pokopiemy. No, kolega coś z koleżanką wygrzebał, bo długo siedzą przy jednym dołku. No nic, do następnego. No, jesteśmy na takim polu. Po rodzinie. Mamy do dyspozycji całe pole. Pierwszy dołek. 10 srebrnych groszy, 1890. Super monetka. No nic, mamy tu dzisiaj kawałek do obejścia. Pewnie nie będziemy tu długo chodzić, już mi się nie chce. Ale do następnego. No, zaczęło trochę wiać, jesteśmy tutaj w skraju tego, a tam kolega właśnie idzie. Tubylec jakiś przyjechał traktorem.
W międzyczasie jeszcze znalazłem też, ale w słabym stanie, 1857 kopiejka. Że fajnie, fajnie. A na dzisiaj chyba kończymy, dlatego że no wiatr jest okrutny. Ale tu z brzegu to pole takie kurcze zaśmiecone jakieś strasznie, bo jakieś tam nakrętki, nie nakrętki, jakieś od żarówek części. No nic, idziemy do domku, umyjemy fanty, porobimy zdjęcia. No i do następnego. No i koledzy, koleżanki, jesteśmy już w domku po wykopkach. Co prawda było to 2 dni temu, ale przeziębiłem się strasznie. I nie kończyłem filmu. No, ale dzisiaj sprawdzimy, cośmy tam nakopali. Zaraz zrobię zdjęcia. Także już proszę nie mówić nic o jakości filmu, dlatego że już w przyszłym tygodniu nabędę nową kamerkę. Gdyby ktoś chciał, to moją starą. Nie ma problemu. Tak, pierwsza monetka, 1 kopiejka. Druga monetka, 10 groszy, 1840. Trzecia monetka, 20 groszy polskie. Tutaj też jakaś monetka, ale stan ubity. Tutaj jest, ale w bardzo ładnym stanie, dwie kopiejki, 1904. Następna monetka, 20 groszy, 1991. Następna monetka, gładziutka, ale to jest jakaś kopiejka, zarys orła carskiego z tyłu, ale ubity stan. Tutaj, oho, dienieszka 1858. Też taki w miarę stan. Następna monetka, sreberko, 10 groszy, 1840. Następna monetka, też ubita w trupa. Tutaj jeszcze jedna dienieszka, 1857.
Tutaj 1945 fenygów. Następna. Żona Aleksander, proszę się nie mądrować. Bo zabiorę klucza od auta i będzie po ptakach. Dobra. Widzicie, koledzy? Żona się mądruje. Jedna kopiejka. Też w miarę stan, ale daty nie mogę odczytać. Tutaj. Ale te monetki są do oczyszczenia, bo one są w takim bukszpanie jakimś. Zaraz zobaczymy. Oczyścimy troszkę. No nie wiem, będzie do identyfikacji, ale wyjdzie ładnie. Tu jest fajna monetka, sreberko. Jeden solid Bormer, Hormer 1796. Ładna monetka. Podoba mi się. Tutaj jest 24 Eina Thaler. 24 części talara. Tu mamy, co mamy? Jeden fenyk 1875. No i tu taką monetkę wygiętą, jakaś blaszka. Ciort wie co to jest. Bardzo cieniutka, sreberko zapewne. Może ktoś zidentyfikuje na zdjęciach. Coś tam na niej widać. Tu myślałem szczerze mówiąc, że to będzie ta brakla, czy jak one się tam nazywają, krzyżacka, ale to jest chyba jednak denko od baterii. Także widać. No i tutaj oczywiście jakaś taka śruba, hak. Tu jest łuska ciekawa. Zwężała się tak od połowy odtąd. Przejście takie. Ale sądząc po kształcie końcówki, to może być ślepak jakiś. Tutaj następna. Trzeba by papierkiem przelecieć. Zobaczymy potem.
I tu jest taka, jakby ktoś wiedział, zrobię zdjęcie, powiedzcie, co to za łuska. Bardzo gruba. Krótka i gruba. Oznaczenia jest 40, 42 albo 12. E i no zobaczymy potem. Tutaj mamy SBP, to jest czeska 3006, typowy myśliwski kaliber, bardzo popularny. No i tu jakaś stara łuseczka. Co tam pisze? N67, jakiś orzełek i 35. No oczywiście wszędobylski kapsel, pewnie przedwojenny. Jakaś taka zapadka od czegoś. No i łuski oczywiście od pepeszy. Łuska jedna R w takim herbie. KBKS jakiś przedwojenny. Kula ołowiana, ale uderzyła gdzieś w cel. Ja wiem, 8 mm, może 9. Mała od jakiegoś czarnoprochowego karabinu. Albo od Mausera starego. To nie wiem. Tu jest taka jakby kula. Ktoś zrobił pewnie do jakiejś broni, ale to wygląda mi na Breneka od dubeltówki zniszczoną już. 28 albo 32 kaliber. Ale musiała w coś miękkiego uderzyć, bo się odkształciła. No i na środku lasu <laughs> nakrętka chromowana zresztą. Chromowana. Część zapłonu od jakiejś zapalniczki starej. Co tam jeszcze? Aha, kawałek blaszki ołowianej. No tam niedaleko rzeka była, to może ktoś miał jakiś ciężarek na ryby. I tu ta część takiego czegoś jakiegoś, nie wiem, może to część od zapalnika. Także mówię, jak z jednego dnia szału nie ma, ale generalnie jest fajnie. Teraz dopiero ruszymy do lasu, jak się wykurujemy. Dlatego, że jest totalnie za zimno. Znaczy, totalnie za zimno. Nie jest za zimno, ale jestem przeziębiony. Także mówię, sam złomik taki, parę jakichś monetek, żadnych takich historycznych. Także nic na razie nie łamiemy. Meteorytów nie było, z przykrością stwierdzam. Także do następnego, koleżanki, koledzy.